Cześć, tu Skrzypek z poddasza. Nagrywam właśnie trzeci filmik w tym otoczeniu i w ogóle tu stoi kominek i wydawało mi się, że to będzie fajnie wyglądać, a bardzo możliwe, że w ogóle nie widać, że to jest kominek, tylko czarne coś, co stoi przy mnie. Trudno. Chociaż zwykle nie robię planów czytelniczych, bo nigdy mi to nie wychodzi, to znaczy jak coś zaplanuję, to okazuje się, że automatycznie tego nie czytam. Ale mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Po prostu miałam ochotę zrobić coś takiego. Dlatego przedstawię Wam teraz dwadzieścia dwie książki, które planuję przeczytać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Podzieliłam sobie te książki na dwie części, to znaczy najpierw przedstawię jedenastkę niefikcyjną, dobrze mówię, niefikcyjną, a kolejna jedenastka to będzie fikcja literacka, więc możemy zaczynać. Pierwsza z książek to Face It, biografia Debbie Harry. Bardzo lubię tę wokalistkę, ciekawi mnie ona jako osoba, wiem, że nie miała łatwego życia i zobaczymy, co wniesie do mojej wiedzy jej biografia. Anna Gacek i Ekstaza to jest książka o latach dziewięćdziesiątych, o muzyce przede wszystkim i to jest coś też mi bardzo bliskiego i mam nadzieję, że sama książka bardzo mi się spodoba. Mam nadzieję Katarzyny Czajki-Kominiarczuk, książka, której jeszcze nie ma, która pojawi się na rynku w lutym. Książka o nadziei Kasi, zwierza popkulturalnego, zbiór felietonów, jak przypuszczam. Mam nadzieję, że da mi tyle nadziei, co daje mi sam zwiastun, sama zapowiedź książkowa. Anatomia miłości Helen Fisher, czyli dekonstrukcja psychologiczno-antropologiczna zjawiska miłości. Też książka, która podobno daje nadzieję, a szukajmy, szukamy tej nadziei, ja szukam tej nadziei jak najwięcej, bo współczesny świat, współczesna Polska bardzo niewiele mi zostawia wewnątrz. Ucieczka od bezradności Tomasza Stawiszyńskiego, zbiór esejów o współczesności, zbiór, który mam nadzieję również da mi nadzieję. Wszędzie ta nadzieja się tu przejawia, przewija i oby było ciekawie, oby poszerzyło moją perspektywę na rzeczywistość. Biegnąca z wilkami, kultowa książka, książka, którą wiele kobiet uważa za pozycję swojego życia, coś, co mocno je dotyka i mocno zmienia, a druga połowa mam wrażenie, że uważa to za bełkot i za coś niewartego uwagi. Jestem ciekawa, w której grupie będę ja. Mam nadzieję, że w tej pierwszej, że znajdę w niej treści dla siebie, chociaż mam wątpliwości, czy tak będzie, ale żeby się dowiedzieć, muszę ją po prostu przeczytać. Cycki, czyli czuła biografia piersi. I mam tę książkę gdzieś tutaj. E, książka o biustach. Ja interesuję się wszelkimi tematami około seksuologicznymi, więc ta książka musiała się u mnie pojawić. Boję się jej trochę, bo wiem, że tam jest sporo też o raku piersi, o profilaktyce. To są super ważne tematy, ale gdzieś tam uderzają w moje lęki.
Niemniej planuję przeczytać i będę opowiadać. Zostając w tym klimacie, Aborcja jest Katarzyny Wężyk. Książka, którą już zaczęłam, książka bardzo potrzebna, zwłaszcza w Polsce w tym momencie. Dużo, widzicie, tu się pojawia tych tematów, no ale cóż, jestem kobietą, żyję w Polsce, trudno mi uciekać od pewnych spraw. Książka, w której pojawiają się oczywiście osobiste historie wielu osób, ale oprócz tego jest rys historyczny tego, jak aborcja i jak jej postrzeganie było, zmieniało się na przestrzeni historii, jak było na początku i jak jest teraz i jak bardzo dużą rolę w tym wszystkim odgrywa Kościół. I nie chcę się teraz rozgadywać, ale to jest niesamowicie ciekawe i w ogóle się nie spodziewałam czegoś takiego i nie spodziewałam się, że było tak, jak było. I też, co jest bardzo takie wymowne i co jest bardzo bolesne, to to, że właściwie od samego początku o losach kobiet, o losach ich ciała, ich życia i o losach dzieci, czy tych, które się urodziły, czy tych, które były potencjalnymi dziećmi, zawsze decydowali mężczyźni. I to jest, to jest ciekawe dopiero. I na pewno do przeczytania. Nowe wychowanie seksualne Agnieszki Stein. Też ta książka tu jest i ja tę książkę czytałam, ale nie doczytałam jej do końca. A jest ona na tyle dobra i na tyle ciekawa, że chciałabym do niej wrócić. I ona bardzo skupia się na tym psychologicznym podejściu i no to się wszystko łączy, nie można oddzielać psychologii i seksuologii, bo to, to jest bardzo spójne, bardzo połączone ze sobą. I z tego co pamiętam, tam właśnie bardzo duży nacisk jest w tej książce położony na tą stronę emocjonalną i psychiczną i to, skąd się to wszystko bierze i jak to działa później na przestrzeni życia i jak może wpływać na dorosłe życie. To teoretycznie jest książka skierowana do rodziców dzieci, ale wydaje mi się, że każdy może coś z niej wynieść, jeżeli interesuje się tą tematyką, więc już polecam. Polecam, bo wiem, że warto i jest też napisana w taki sposób, że bardzo empatycznie podchodzi do czytelników i jest bardzo przystępna przy tym, więc polecam, naprawdę. Nadzieja w mroku Rebeki Solnit. Nie spodziewałam się, że naprawdę ta nadzieja tu jest jakimś e, głównym motywem tych wszystkich <laughs> książek, ale no widzicie, podświadomie po prostu ja szukam. Szukam nadziei na dobre życie, na dobry czas. I to jest zbiór esejów Rebeki Solnit na temat aktywizmu i na temat klimatu, jeżeli dobrze pamiętam. I to też są jakoś w jakiś sposób bliskie mi tematy, chociaż jeżeli chodzi o aktywizm, to no nie jestem osobą, która bardzo by aktywnie działała tak bezpośrednio, bo po prostu nie mam do tego osobowości, nie mam przestrzeni psychicznej na to zupełnie, chociaż zdarza mi się pójść na protest, ale to jest pozycja dotycząca se- sensu tego, Tego typu działań po prostu, że, że ta walka i staranie się o zmiany ma naprawdę sens. Więc to też jest coś, co na pewno będę chciała przeczytać i szerzyć dalej. I sama w to uwierzyć <laughs> jeszcze po drodze. Biografia Keanu Reevesa napisana przez dwie fanki. Taka biografia pół, żart, pół żartem, pół serio. Książka, którą kupiłam rok temu mojej przyjaciółce, bo oprócz przyjaźni łączy nas właśnie, albo łączyło zwłaszcza w, w, w tych pierwszych latach podstawówkowych naszego życia, podstawówkowych, gimnazjalnych, oglądanie filmów z Keanu Reevesem to jest coś bardzo naszego i mam nadzieję, że przeczytam ją w najbliższym czasie i mam nadzieję, że Marta też ją przeczyta, bo wydaje mi się, że jeszcze tego nie zrobiła i może coś potem razem zrobimy dalszego. Myślę, że my powinnyśmy napisać taką książkę i w sumie może, może kiedyś trzeba będzie się za to wziąć. Przechodzimy teraz do powieści. Pierwszą powieścią jest Niekończąca się historia. Historia, którą na pewno wszyscy znają z filmu, a jeżeli nie, no to, to się nie wychowywali w latach dziewięćdziesiątych <laughs> prawdopodobnie. I ja do tego filmu mam bardzo duży sentyment. Książki nigdy nie czytałam, teraz wyszło piękne wznowienie, więc myślę, że czas najwyższy się z nią zapoznać. Poza tym lubię takie baśniowe klimaty i zawsze chciałam mieć psa latającego. Wiem, że to był smok, ale wiecie, miał pysk psa. Zawsze chciałam mieć psa, a latającego psa. Kto by nie chciał latającego psa? Chociaż to by było niebezpieczne. Jakby ludzie nie sprzątali. No, nie, nie idźmy w tę stronę. Elif Shafak i czterdzieści zasad miłości. Intryguje mnie ta autorka, nie czytałam jeszcze żadnej powieści, a z tych, które wyszły do tej pory, akurat ta interesuje mnie najbardziej w tym momencie. Nie wiem o niej za dużo, nie chcę wiedzieć, ale wiem, że chcę ją przeczytać. Tekst Dmitrija Gluchowskiego, słynnego autora Metra. Ja Metro czytałam, czy czytałam coś jeszcze? Głucho- Gluchowskiego, Gluchowskiego, jak ja to dziwnie wymawiam, chyba nie czytałam nic więcej. I wydaje mi się, że jeżeli coś ma mi się spodobać z jego twórczości, to będzie właśnie tekst. I leży gdzieś tutaj u mnie też. I oby mi się spodobał. Metro miałam takie mieszane odczucia, ale to było już dość dawno. A co do tekstu mam spore oczekiwania. Niestety nie lubię mieć sporych oczekiwań, ale mam. Battle Royale, czyli pierwowzór wszystkich walk na śmierć i życie, czy też teleturniejów. Trudno mi powiedzieć, powiem więcej jak przeczytam. Jest to ogromna książka. Mam nadzieję, że jej podołam, że będzie napisana na tyle przystępnie, że po prostu spędzę z nią dobry czas. Jeżeli można spędzić dobry czas przy czymś, gdzie wszyscy się dookoła zabijają. Pieśń o Achillesie Madeline Miller. Czytałam Kirkę, Kirkę bardzo mi się podobało. Tutaj mam równie dużą nadzieję. Co do Kirke nie miałam żadnych, wiedziałam, jak jest różnie odbierana. Wiem, że z pieśnią jest podobnie, ale skoro Kirka mi się podobało, to jest szansa, że Achilles również do mnie trafi. Była sobie rzeka Diane Setterfield i tutaj mamy sytuację odwrotną. Ja w ogóle zbieram te książki z serii butikowej, bardzo mi się podoba sama koncepcja ich wydań. Większość też mnie interesuje, więc tym bardziej zbieram.
Czytałam w tym roku, już pewnie w zeszłym, jak to widzicie, trzynastą opowieść. To była dobra książka, natomiast nie porwała mnie tak, jak wiele osób porwała, ale wiem, że Była sobie rzeka jest książką zupełnie inną i często ludzie właśnie się dzielą, że jedni są bardziej za tą, drudzy za tamtą. Mam nadzieję, że ja będę właśnie tą osobą, której spodoba się Była sobie rzeka. I tak, tak mam nadzieję. Jaume Cabré i głosy pan Pamano. Pamano. Autor, którego uwielbiam, którego pokochałam za Wyznaję i które wciąż jest książką, która trafiła do mnie w moim dorosłym życiu najbardziej jak do tej pory. I żadna inna jego książka później już tak nie trafiała, ale już dwa lata nie czytałam nic Cabré. Bardzo mnie ciągnie do powrotu i chcę ten powrót zacząć właśnie od tej książki. Szczygieł Donny Tartt. Z Donną Tartt nie miałam jeszcze styczności. Mam wszystkie jej książki, stoją, czekają na swój czas. I albo to będzie wielki zachwyt, albo wielkie rozczarowanie. Nie widzę innej opcji. Obawiam się, że może być to drugie, ale celowo zaczynam od Szczygła, nie od tajemnej historii, bo sama fabuła Szczygła najbardziej mnie interesuje i jeżeli coś ma mi się spodobać, to myślę, że to będzie właśnie ta pozycja. Wspaniali jesteśmy tylko przez chwilę, czyli jedna z książek tych, które pojawiają się w tych mniej lub bardziej eksperckich, eksperckich środowiskach jako jedna z ważniejszych powieści ostatniego czasu. Jestem ciekawa, mam tę książkę, myślałam, że przeczytam ją jeszcze w tym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, natomiast wiem, że nie, dlatego daję ją tutaj i zobaczymy. W sumie nie wiem o niej zbyt wiele, oprócz tego, że podobno warto. Lśnij morze Edenu Andreasa Ibaneza, książka, którą zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym chyba, ale tylko zaczęłam, dosłownie sam początek przeczytałam. Wciąż mnie interesuje, wciąż no jest na mojej półce i czeka, jest dość obszerna i to chyba najbardziej mnie gdzieś tam blokuje. Książka porównywana do serialu Lost. Ja serialu Zagubieni nie oglądałam. Jakoś na tamtym etapie wydawało mi się, że nie wiem, czy byłam za młoda, czy no po prostu nie oglądałam, nie, nie trafiło to w mój czas, chociaż ciekawi mnie ten serial, nie powiem. O osobach, które trafiły na wyspę po katastrofie samolotu, muszą jakoś przetrwać i tutaj ten motyw jest właśnie bardzo podobny w tej książce. Mam nadzieję, że nic nie mieszam, jeżeli chodzi o serial, ale książka właśnie na tym się opiera. I są to osoby z bardzo różnych środowisk, z różnymi poglądami i może być to bardzo ciekawe. I ostatnia książka, książka azjatycka, książka, którą już zaczęłam też rok temu, ale po prostu nie było mi w tamtym momencie z nią po drodze. Miałam dużo innych zobowiązań i jest to książka W poszukiwaniu istoty czasu. Książka, o której chyba nie było zbyt głośno nigdy, nigdzie, ale zainteresowała mnie swoją tematyką. Lubię wszystkie tematy łączące się z czasem i z przenoszeniem w czasie i z istotą czasu właśnie.
Dlatego wydaje mi się, że może być to powieść, która po prostu do mnie trafi. A w tajemnicy powiem wam, że ostatnią książką był Zew Włóczęgi Rebeki Solnit, ale ostatecznie to chyba nie jest proza, więc musiałam zrobić szybką wymianę, natomiast Zew Włóczęgi również planuję przeczytać w najbliższym czasie. I to by było na tyle. Poszło mi wyjątkowo sprawnie, za to montaż będzie trudny, bo postanowiłam nie wyciągać tych książek, tylko powklejać je, żeby nie robić sobie w pokoju większego zamieszania. W tym momencie już jest wystarczająco duże. Dziękuję wam za uwagę. Podzielcie się swoimi planami, podzielcie się swoimi inspiracjami. Jestem bardzo ciekawa. Być może sama też z czegoś skorzystam, może skorzystają też z tego inni. I życzę wszystkim wspaniałego, czytelniczego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pierwszy raz mówię tą datę i jest tak dziwnie. Znowu będzie dziwnie, zanim się przyzwyczaję, potem się nagle przyzwyczaję, później już będzie koniec roku. Co roku jest ten sam problem. W każdym razie tak, życzę wam samych dobrych książek na ten rok i zachęcam do zostawania ze mną na dłużej, odwiedzania mnie też na Instagramie, na blogu i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Pa!